Czy mały kraj, który przez wieki był polem bitwy dla europejskich mocarstw, może dziś rzucić wyzwanie gigantom przemysłu lotniczego jak Lockheed Martin, Boeing czy Dassault? Brzmi jak science fiction, ale Polska właśnie to robi z projektem, który może na zawsze zmienić oblicze europejskiego przemysłu obronnego. Wyobraź sobie moment, gdy polscy inżynierowie po raz pierwszy spojrzeli na puste hangary w Mielcu i pomyśleli: tutaj zbudujemy myśliwiec, który będzie konkurował z najlepszymi na świecie. To nie była arogancja, to była desperacja narodu, który przez dziesięciolecia był zmuszony kupować przestarzałe MiGi-29 od Rosji lub czekać w kolejce na amerykańskie F-16. Każdy zakup oznaczał nie tylko miliardy złotych wypływające z kraju, ale także bolesne przypomnienie o technologicznej zależności. MegaProjekt Harpia to nie jest po prostu kolejny program zbrojeniowy, to manifest niepodległości technologicznej. Gdy w 2022 roku Rosja zaatakowała Ukrainę, każdy Polak zrozumiał, że posiadanie własnych zdolności obronnych to nie luksus, ale kwestia przetrwania. Nagle wizja polskiego myśliwca przestała być marzeniem patriotów, a stała się strategiczną koniecznością. Ale czy Polska ma szansę w tej grze? Przemysł lotniczy to jeden z najbardziej zaawansowanych technologicznie sektorów na świecie. Kraje takie jak Francja czy Wielka Brytania wydają dziesiątki miliardów euro i zatrudniają setki tysięcy najlepszych inżynierów, żeby stworzyć jeden udany myśliwiec. Tymczasem Polska z budżetem obronnym stanowiącym ułamek amerykańskiego czy francuskiego postanowiła wejść na to minowe pole. Jednak historia pokazuje, że czasami to właśnie underdogi piszą najpiękniejsze karty historii. Izrael stworzył Kfira, gdy nikt nie dawał mu szans. Szwecja zbudowała Gripena, mimo że jej populacja to ledwie 10 milionów ludzi. Korea Południowa rozwija KF-21, który już teraz budzi respekt wśród ekspertów. Czy Polska może dołączyć do tego elitarnego grona? Projekt Harpia to więcej niż metal i elektronika. To symbol transformacji kraju, który w ciągu 3 dekad przeszedł od komunistycznego satelity do nowoczesnego członka NATO. To dowód, że naród, który przetrwał 123 lata niewoli, rozbiory, okupację i komunizm, nie zamierza już nigdy być zależny od łaski innych w kwestii swojego bezpieczeństwa. Każdy śrubokręt w tym projekcie niesie ze sobą dziesiątki lat marzeń polskich inżynierów, którzy przez lata emigrowali na zachód, bo w kraju dla nich nie było miejsca. Teraz wracają, żeby budować przyszłość polskiego lotnictwa.
To nie jest tylko biznes, to misja pokoleniowa. Ale czy ta misja ma szansę powodzenia? Czy Polska rzeczywiście posiada technologiczne know-how, finansowe możliwości i polityczną determinację, żeby przeprowadzić jeden z najbardziej ambitnych projektów w swojej historii? Odpowiedź na te pytania kryje się w strategii, która może zaskoczyć nawet największych sceptyków.
A prawda o projekcie Harpia jest jeszcze bardziej fascynująca, niż mogłoby się wydawać. Bo widzisz, to nie jest historia o tym, jak Polska postanowiła nagle zbudować myśliwiec. To jest historia o tym, jak naród, który przez wieki był traktowany jak pionek na szachownicy europejskich mocarstw, w końcu powiedział dość i postanowił wziąć swój los w swoje ręce. Kiedy w 2016 roku po raz pierwszy oficjalnie ogłoszono program budowy polskiego myśliwca wielozadaniowego, większość ekspertów pokręciła głowami. Niemożliwe, mówili. Za drogie, szeptali inni. Ale czy wiesz, co naprawdę stało za tą decyzją? To nie była arogancja ani megalomańskie marzenia polityków. To była bolesna lekcja z historii, która wciąż paliła polskie serca. Wyobraź sobie, że jesteś pilotem polskich sił powietrznych w 2014 roku. Rosja właśnie anektowała Krym, a ty patrzysz na swój MiG-29, maszynę zaprojektowaną przez kraj, który dziś stanowi egzystencjalne zagrożenie dla twojej ojczyzny. Każda część zamienną musisz kupować od potencjalnego wroga. Każda modernizacja zależy od jego łaski. To nie jest tylko kwestia technologii, to kwestia narodowej dumy i bezpieczeństwa. Ale Harpia to coś więcej niż odpowiedź na geopolityczne napięcia. To symbol transformacji, która dokonała się w umysłach Polaków. Przez dziesięciolecia Polacy byli przekonani, że zaawansowana technologia to domena Zachodu, że my możemy co najwyżej montować cudze projekty w naszych fabrykach. Projekt polskiego myśliwca to rewolucja mentalna. Pierwszy raz od wieków Polska mówi, my też potrafimy tworzyć technologię przyszłości. I nie jest to puste marzenie. Polscy inżynierowie już dziś pracują przy najnowocześniejszych systemach obronnych. Firma Polska Grupa Zbrojeniowa rozwija zaawansowane systemy radarowe, a polskie zakłady lotnicze mają doświadczenie w produkcji komponentów dla największych światowych koncernów. To fundament, na którym można budować coś naprawdę wielkiego. Ale prawdziwa magia dzieje się w umysłach młodych polskich inżynierów, którzy zamiast emigrować do Boeinga czy Airbusa zostają w kraju, żeby budować polską przyszłość. To oni będą projektować systemy awioniki, które będą konkurować z najlepszymi na świecie. To oni będą tworzyć silniki, które będą napędzać polskie marzenia o technologicznej niezależności. Jednak droga do sukcesu wcale nie jest prosta. Budowa nowoczesnego myśliwca to przedsięwzięcie, które pochłania nie tylko miliardy złotych, ale także dekady najlepszych umysłów. I tu pojawia się pytanie, które trzyma w napięciu całą polską branżę obronną. Czy Polska ma strategię, która pozwoli jej nie tylko zbudować Harpię, ale także sprawić, żeby ten projekt stał się początkiem czegoś znacznie większego? Napisz w komentarzu Harpia, jeśli wierzysz, że Polska może stworzyć myśliwiec światowej klasy.
Odpowiedź na to pytanie kryje się w strategii, która może zaskoczyć nawet największych ekspertów od geopolityki. Bo widzisz, Harpia to nie jest tylko projekt technologiczny, to element znacznie większej gry, w której Polska stawia na szali swoją przyszłość jako regionalnego lidera.
Kiedy analizujesz mapę Europy Środkowo-Wschodniej, widzisz coś fascynującego. Kraje takie jak Czechy, Słowacja, Węgry czy państwa bałtyckie, wszyscy oni stoją przed tym samym dylematem. Przez dziesięciolecia były zmuszone kupować sprzęt wojskowy od swoich byłych okupantów lub czekać w kolejce na zachodnie systemy, które często były już przestarzałe, zanim dotarły do ich granic. Polska jako pierwsza powiedziała: my zmienimy te zasady gry. Ale prawdziwy geniusz polskiej strategii leży gdzie indziej. Harpia to nie jest tylko projekt technologiczny. To element znacznie większej gry, w której Polska stawia na szali swoją przyszłość jako regionalnego lidera. Kiedy Polska podpisała umowę z Koreą Południową o współpracy przy rozwoju KF-21, wielu ekspertów nie zrozumiało prawdziwego znaczenia tego ruchu. To nie była tylko umowa o transferze technologii. To było strategiczne partnerstwo, które pokazuje, jak kraje średniej wielkości mogą rzucić wyzwanie monopolowi wielkich mocarstw w przemyśle obronnym. Korea udowodniła, że można stworzyć myśliwiec piątej generacji bez amerykańskiego czy europejskiego parasoli technologicznego. Teraz Polska chce pójść tą samą drogą. Ale emocjonalny wymiar tego projektu sięga znacznie głębiej. Każdy Polak, który pamięta czasy PRL-u, wie, co to znaczy być zależnym od łaski innych w kwestiach fundamentalnych dla bezpieczeństwa kraju. Harpia to symbol końca tej epoki. To moment, kiedy Polska mówi światu: nigdy więcej nie będziemy prosić o pozwolenie na obronę naszej ojczyzny. I tu pojawia się coś, czego nie spodziewali się nawet najbardziej optymistyczni zwolennicy projektu. Harpia zaczyna przyciągać uwagę krajów, o których wcześniej nikt nie myślał jako o potencjalnych partnerach. Indie, które od lat szukają alternatywy dla rosyjskich myśliwców. Kraje Ameryki Południowej, które chcą uniezależnić się od amerykańskich dostawców. Nawet niektóre państwa afrykańskie zaczynają patrzeć na polski projekt jako na szansę na technologiczny skok do przodu. To właśnie w tym momencie zaczynasz rozumieć, że Harpia może być czymś więcej niż myśliwiec. Może być kluczem do nowego porządku światowego, w którym kraje średniej wielkości przestają być tylko konsumentami technologii, a stają się jej współtwórcami. Ale czy Polska ma dość determinacji, zasobów i politycznej woli, żeby przeprowadzić tę rewolucję do końca? Czy potrafi przekształcić marzenie w rzeczywistość, która zmieni oblicze globalnego przemysłu obronnego? Napisz niezależność, jeśli uważasz, że technologiczna autonomia to klucz do prawdziwego bezpieczeństwa.
Właśnie teraz, gdy czytasz te słowa, w polskich zakładach przemysłowych dzieje się coś historycznego. Inżynierowie pracują nad prototypami, które za kilka lat mogą zmienić równowagę sił w Europie. Ale prawdziwa odpowiedź na pytanie, czy Polska zdoła zrealizować swoje marzenia, kryje się w datach, które już dziś są wpisane w kalendarzach najważniejszych osób w polskim przemyśle obronnym.
2026 rok. To wtedy ma powstać pierwszy prototyp Harpii. Brzmi jak science fiction? A jednak setki polskich inżynierów już dziś pracują nad systemami, które będą sercem tego myśliwca. Zaawansowane radary AESA, systemy walki elektronicznej, kompozytowe materiały konstrukcyjne – wszystko to powstaje w polskich laboratoriach. To nie są już marzenia. To konkretne projekty z konkretnymi terminami realizacji. Ale prawdziwa magia dzieje się w umysłach ludzi, którzy ten projekt realizują. Spotkałem niedawno jednego z głównych konstruktorów, który powiedział mi coś, co zostanie ze mną na zawsze. Kiedy mój syn będzie miał tyle lat, co ja dziś, będzie patrzył w niebo na polskie myśliwce broniące naszego kraju. To nie jest praca, to misja dla przyszłych pokoleń. I tu dochodzimy do czegoś, czego nie spodziewał się nikt, nawet najbardziej optymistyczni zwolennicy projektu. Harpia już dziś zmienia polską mentalność. Młodzi ludzie, którzy jeszcze kilka lat temu marzyli o emigracji do Doliny Krzemowej, dziś zostają w kraju, żeby budować polską Dolinę Krzemową. Uniwersytety techniczne notują rekordowe zainteresowanie kierunkami lotniczymi. To efekt domina, którego nikt nie przewidział. Ale może najbardziej fascynujące jest to, jak projekt Harpia wpływa na postrzeganie Polski na arenie międzynarodowej. Kraje, które jeszcze niedawno traktowały nas jako junior partnera w NATO, dziś przysyłają swoje delegacje, żeby dowiedzieć się więcej o polskich planach technologicznych. To nie jest już Polska, która prosi o pomoc, to Polska, która oferuje partnerstwo. Oczywiście droga do sukcesu wciąż jest wyboista. Budżet projektu to dziesiątki miliardów złotych rozłożone na kilkanaście lat. Konkurencja ze strony amerykańskich F-35 czy europejskich Eurofighterów będzie bezlitosna. Ale czy wiesz, co jest w tym wszystkim najpiękniejsze? Po raz pierwszy od wieków Polska nie pyta, czy stać ją na marzenia, ona po prostu je realizuje. Za 10 lat, kiedy pierwsze harpie będą patrolować polskie niebo, ten moment będzie pamiętany jako punkt zwrotny w polskiej historii. Moment, kiedy naród, który przetrwał wszystko, co historia mogła na niego zrzucić, w końcu powiedział: teraz my piszemy przyszłość. Harpia to nie jest tylko myśliwiec. To symbol Polski, która przestała być obiektem historii, a stała się jej podmiotem. To dowód, że czasami największe marzenia są jedynymi, które warto realizować. Jeśli wierzysz w polską technologiczną rewolucję, napisz w komentarzach: przyszłość zaczyna się dziś. A jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi etapami tego historycznego projektu, zostaw subskrypcję, bo to dopiero początek opowieści o tym, jak Polska zmienia oblicze światowego przemysłu obronnego.